Znowu wysadzili mi dom.
Na...
Jest kurwa wysoki poziom.
To dlatego. <laughs> Chłopie. Raz jak chodziłem do szkoły, to był tam taki Paweł. Si. Lecę. Obudujcie łóżko. Obudowujcie. Git.
To nie jest tak? Nie, myślałem przez chwilę, że rewanż mamy. Że 1 na 1.
<laughs> No.
To jednak nie.
My jesteśmy czerwoni, tak? Dobra, Wojtuś, widzę, że się dobudowałeś. Gituwa.
No do diamentów.
Daj diamenta, ja pójdę.
Masz.
Wyjebałem się. Zieloni mają dobudowany na środek są zieloni, ale nie mają łóżek.
Czemu nie mają?
W sensie łóżka nie mają obudowanego.
Podkładam diamenta.
I lecę.
Mogę kupić już. Jeszcze jeden diament i będzie prot. Idę pod jaksa i będziemy mieć sharpnessa. Nie róbcie nic z jaksami. Ja już wracam z diamentem i będziemy mieć sharpa. Czepieczone, aj, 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 aj.
Aj, Jezus Maria.
Ale on to zrobił.
<laughs>
Dobra. Ogółem zieloni niby nie mają łóżka, co nie?
Jasny gwint.
Nie wiem, mogli już obudować przez ten czas.
Ja pierdzielę. Miałem makro, a i tak mnie rozwalili.
Mnie też.
Nie no, co ty gadasz, chłopie?
<laughs> Przecież to jest zbyt agresywne. Zieloni już się mówi, że...
Nie no, co ty pierdolisz?
Podoba mi się.
Przynajmniej zabawa jest przynajmniej.
Dobra, ja wychodzę z bazy.
Zielony mnie atakuje niebieski.
Zielony idzie do nas. Nie, jednak ja go atakuję. Nie dałem rady go zabić, bo mam za słabe makro, przykre. Znowu mi dom, bo...
Zaatakujmy ich. Ktoś jest w bazie?
Ja jestem.
To wy go w dwójkę atakujcie, ja wrócę i będę pilnował. A bo żółtych nie ma, tylko z tą dwójką się bijemy.
Z której strony się bijemy z ludźmi? Ej, ja wychodzę z bazy jakby co, naprawię diamenty.
Jeden zielony wyszedł z bazy.
A zieloni po której stronie od naszej bazy?
Ej, cofnij się, kto wybiega, się niech cofnie.
Ja cofam.
Miałem emeraldy i ten. I wolałem się cofnąć.
Ja zrobiłem cofkę. Dobra, pokonać.
Kurwa, laguje mi. Jak lecę w powietrzu, bo ktoś mnie jebnął, to naprawdę mi klatkuje, tak że chuj.
Toady, gdzie jesteś? Toady, gdzie jesteś?
Ja?
Toldy jest na środku.
Gdzie są emeraldy?
Dobra, to będę na emeraldach. Ja...
Do nas się buduje jeden niebieski.
Z której? Lewa, widzę. Idę na lewą.
Od...
Ej, robią TNT jumpa, ale na niebieskich.
Ej, to ja lecę też na niebieskich.
Wszyscy...
Dojedźmy ich we dwójkę.
Ja lecę na niebieskich.
Bo zieloni...
Zieloni dwóch na bazie.
Jeden niebieski wywalony.
Rozwalił mnie.
Rozwalił mi łóżko i zabiłem jednego.
Dobra. Ja jestem w bazie, jakby co.
A mnie napierdala.
Leci zielony do nas. Pilnujcie. Szybka
No bo jak zniszczą nam łóżko, to mają praktycznie wygrane lobby.
cofka do bazy zróbcie.
Idzie już zielony nas.
Widzę.
Zatrzymaj go.
Nie będzie. Drugi idzie. Wykurwiłem się.
Padł. Z nim się. Dobra. Lecę do zielonych, lecę do zielonych.
Wykurwiłem się. Uważajcie, bo niebiescy mogą przyjść, a nikogo w bazie nie ma.
Dobra. Wywieram presję na zielonych.
Ja przebiegnę się na wszystkich diamentach i zbiorę. Ile tam będzie.
Wywaliłem się.
Niebiescy są na środku.
Widzę. Widzę, widzę, idę od tyłu.
Niebiescy u nas w bazie.
Niszcz! Zabijaj!
Odsłonięte łóżko.
Wracam.
Cholipka, to było bliskie.
Kurwa. Na trzeciego się wjebał.
W dupy to mam, ja będę kampił na bazie z łukiem.
Nie wiem, zielony się podbudowuje, zielony się podbudowuje.
Do kogo? Do nas?
Do nas.
Potrzebuję jedno złoto.
Rzucam. 5.
Ja idę się przebiec po diamentach, bo my nie mamy w ogóle.
Wyjebałem go.
Wbijam się do góry. Git. Wbijam się.
Kurwa, nie wiem, jestem kurwa jebanym w dupę kretynem.
Zabiłem go.
Wiem, pewnie jeszcze coś odwaliłeś.
<laughs> W łuk wcisnąłem i spadłem. Z łukiem, kurwa.
Ale ty masz łeb.
Co?
Na środek poszli w dwóch.
Zepchnąłem go.
Ktoś ma złoto może? Ty kurwa, ja idę do żółtych, bo żółci mają mnie jeszcze nietknięty, że tak powiem, ten.
Nie ma. Żółtych nie ma.
No wiem, czyli generuje mi się ten, chyba, nie?
No do...
No ta.
Powinno przynajmniej. Ktoś musi obudować łóżko lepiej, bo jest lipa fest.
No.
Idą, idą zieloni całą chmarą.
Od żółtych zielony jeden.
Zabili mnie.
Zabiłem wszystkich.
Ile kosztuje mieczyk?
10.
10, dobra. Czemu mnie? Zieloni idą z tego, co widzę. A nie, ktoś ich zabił.
Zabiłem.
Aha, kto ich zabił?
Kurwa.
Wybuchło na...
Kurwa, nie! Kupiłem miecz i mi wysadził Kupiłem znowu łuk i mi kurwa od razu wysadził TNT pod nogami i się wyjebałem.
Nie mamy łóżka, <laughs> moi drodzy.
Nie wierzę.
Także chyba GG.
O.
Dobra.
Jak to idzie?
Akcja... Jaka?
Desubordynacja.
Ej, raszuję naszą bazę zielone.
W dupie ich mam, ja ich najebię wszystkich na raz.
Jak my już... No. <laughs> Szczególnie Piotr, który właśnie...
Panowie, ja sobie robię 5 minut przerwy i zaraz będę.
O nie! Dobra, dobra.
Spoko. Mam diamentowego miecza.
Ja mam TNT, więc idę od boku.
Przepraszam.
Jakieś jabłka sobie kupię.
Jabłuszka. Ty właśnie, ja jestem po jabłko idę i po mandarynki z
Kurwa.
Dobra.
<laughs>
Dobra, ja już lecą tu.
Tutaj trzeba mościk zbudować.
Odcinają nas ze wszystkich stron.
Chyba ta.
Idę jednego najebać.
Ej, bo chyba prądu nie mam.
Dobra! Jest jedna szansa. Dzida.
Chyba jednego zajebałem, no. Nawet nie byłem tego pewien.
Zabije mnie.
Ej, bo mi prąd wyłączyli.
Zabił mnie, koniec.
<laughs>
Jak ci prąd wyłączyli?
Kurwa, za niepłacenie podatków mu wyjebali.
<laughs> Piotruś, zapłać podatki, jak w Simsach.
Uhuhu.
Idź do skrzynki.
Ty kurwa, nie mam prądu w gwiazdku.
<laughs> Gniazdko spalił.
Uhuhu. Dzwoń do Michałka.
Ja nie. Odłączyłem jedną część, kurwa, ładowarki od drugiej.
<laughs> Brawo, Piotr.
Za ile łóżka pierdolną?
Nie wiem, Wojtuś, ale jesteś ostatnim, który żyje.
O, już.
Ostatni Mohikanin tak zwany.
No to ja idę po to jabłko.
Naklepiesz go? Naklepiesz, co?
Mam złote jabłko jeszcze. Sam se. Wycofam.
Dobra, tył, poczekaj, ja idę zobaczyć, czy z przodu nikt nie idzie. Idzie, idzie.
Idzie.
Od tyłu cię odcinają, weź uważaj. Od tyłu, Wojtek, macie! Tył, tył, tył.
Wiem. Kurwa. Zabudowałem się, a nie...
Dobra, trochę się...
Kurwa.
No, to koniec. GG.